Dobrze. Ufam temu czemuś. A, widzicie, bo to się chowa do ładowni tutaj, a ja mogę też tam wlecieć? Wygląda trochę jak syp na śmieci z Gwiezdnych Wojen. No, let's see, co dalej. Jezu, przepraszam, że ja tak nie biorę udziału w czacie dzisiaj, <laughs> ale, ale jestem taki wpatrzony jak w obrazek. Dobra, czekamy. I co te pirania zaatakowały kogoś? Te piranie? To kiedyś słyszałem o tym chyba, o tych piraniach. No bo wiecie, bo gra to takie niby nic w sumie, ale kurde, naprawdę. Nie wiem, może to już tak na starość... Na starość mam, że tak patrzę i tylko się zachwycam. Mi to, mi tu nie trzeba strzelania do tych ryb ani nic innego, bo naprawdę jest bardzo ładnie. Mimo tego, że to też nie jest jakieś tam szałowe i zaprze- zaprzęgnięte wszelkie flopsy. Terra flopsy do ten, ale naprawdę bardzo fajne landszafty. Jest jakiś łańcuch. Powiedziałbym szowinistyczny dowcip, ale nie powiem. Jeżeli skojarzycie łańcuch z dowcipem, to o, o tym mi chodzi. Tylko się zachwycałem, bo rytmiczne pykasz, no. <laughs> To prawda. Są te rekinopsy. Patrzcie, co to jest? Jakiś ten. Taki dystyngowany rekinopies jest tutaj. Zobaczcie, z winkiem czeka na mnie, na moje przyjście i ma robota na czole. Jest taki on e trochę. Z podwiniętą płetwą trzymającą kieliszka. Ty nie no, patrzcie. <laughs> Słysz. <laughs> O, tam jest ten, yy, Rafa. Widzę na dole Rafę. A tu co to tu płynie jakiś taki... A tu jest ten łańcuch. Co to jest za ryba? Dziwna jakaś taka. Patrzcie, jaki sunfish. <laughs> Ale chyba radosna jest z życia. Widzę, że kwasy dobrze zmielone z planktonem weszły. Patrz, jakie ma źrenice szerokie, jak pięć złotych. Jeszcze by chciała więcej, mówi. Dobra, zobaczmy tutaj, co tu. Splądrujmy tę miejscówkę. Jest żółwik też. Mały jakiś. Dopłynę do góry jeszcze, zobaczymy. Wynurzymy się standardowo. Cały czas jesteśmy jakoś tak blisko powierzchni, nie? Tak nie zanurzamy się jakoś specjalnie. Myślałem, czy, zastanawiam się, czy jest, będzie ta ryba, która ma to światełko takie. Ej, latające wyspy jakieś są, albo to błąd gry, widzicie? Latające wyspy jakieś są. No Man's Sky tam jest. A, tu jest kolejny łańcuch, dobra, to nie chcemy, a tu na dole coś jest jeszcze. O Jezu, jak to wygląda w ogóle. Eee, płyniemy na dół. Coś tu jest. Jest jeszcze jeden robocik, dobra. O, i tam jest ten, yy, wyrzu- wyrzutnia ryb. Cywilizowana murena. <laughs> Szukam mureny. Mure, mury, murwy. Uwaga. Eagle Ray. Co to? O, płaszczki wypuściłem właśnie. Dobra. Albo jakieś ośmiornice, albo ciekawe, czy będzie kraken, albo te squidy. Ja. Ale by było. I na przykład dotkniesz squida, a on zabarwi tranem, e, czy tam atramentem morze, czy tam, nie wiem, w jakim to zbiorniku wodnym jest. Dobra, musimy popatrzeć, to jest rekino pies tam jest, znowu. Musimy go dotknąć, bo może on jest potrzebny do jakiegoś achievementu. To byśmy go zrobili. <clears throat> Przy okazji, więc rekino psa musimy dotknąć. Tutaj jest rekino pies chyba. Aha, nie, bo to są te statuy. To nie, to pewnie nie będzie to do medytacji, nie. Tamto jest taki bardziej smutny. Ale muszelek też ostatnio nie zebrałem żadnej. To musimy tutaj bardziej pójść w eksplorację.
Hmm. No nic nie ma. Nie wiem, który teraz rozbrajać ten. Bo jak widzicie... A, tu jest jakaś niebieska. Tu pewnie może będzie potrzebowała dwa roboty, to by mi pozwoliło określić dalszą drogę. A nie, tylko jeden, to ja nie chcę tutaj jeszcze iść. Ale tu gdzieś jeszcze jedne były. Boję się, że po prostu pójdziemy w którąś stronę i gra nas pociągnie i nie zobaczymy wszystkiego. I dlatego właśnie taki jestem mocno selektywny, jeżeli chodzi o dalszą drogę. Także szukam. Zresztą cała frajda jest w tym szukaniu tej właściwej drogi. Myśmy to stąd wypłynęli chyba, nie? Nie, tu jest jakiś ten, zwijanie łańcucha tu jest, czekajcie, zobaczymy, co tu się będzie działo. Chyba był... A, okej. Ty, Murena tu była. Murena. Okej. Czyli to mamy załatwione. Czyli tam musimy iść jednak w to, żeby otworzyć sobie dalszą drogę. Okej, pasuje mi to. I tutaj też trzeba będzie iść. A nie, bo to jest ten, żeśmy wypłynęli. Dobra, dobra, okej. Okej, czyli tu płyniemy najpierw. Cześć, jak Ruiz, dobry wieczór, hej, hej. Zagrać drugi raz? No. Dobra, wpływamy. O, i tu jest kolejny łańcuch, okej. I te ukwiały, czy co to tam było? <laughs> Głupia jaskinia i taka ładna. <laughs> Boże. A, tam jest jeszcze jeden łańcuch do pociągnięcia. A nie, otworzyliśmy te drzwi. Ale tu jeszcze jeden łańcuch jest. Zobaczcie, tutaj jest z jednego słupa leci na dół, o, widzicie? Ale tam robot chyba był.
Odpaliłem turbo płetwy, ale nie znalazłem też siedzącego psa. No i kurde, muszelki ostatnio nie było żadnej. Czekajcie. Aha, widzicie, tutaj łańcuch był z robotem, dobra. Trzymaj się, Sirius. Dobrej zabawy z Superhotem. I do zobaczenia przy następnym strymyczku. Jutro. Jutro mam nadzieję, że zacznę wcześniej, więc jakby co, to zapraszam. Oczywiście. Zupa, hot. Puser, toch. Okej, Syriusz, trzymaj się. Jak bardzo? Nie no, dziesiątej. <laughs> To dziesiąta jak coś. Rekin młot jest. Ty patrzcie, to są w ogóle jakieś cywilizacja pradawnych rekinów. Lecimy. Lionfish. O, to nie są te? Skal- nie skalary, co ja mam te? Boże, zapomniałem, jak się nazywa. Te trujące z nasy też. O Chryste, zapomniałem, nie wiem, jak one się nazywały. Ty, to one! To są te trujące. Jak one się nazywały? Skalary? Sromotnice? Sekutnice? Co ja mam z tymi skalarami? S- One na sy były chyba, nie? S- Parzydełka miały, nie wiem, zapomniałem. To jest jedyna ryba, którą nazwy pamiętałem. Skrzydlice, no właśnie, to chyba są skrzydlice. No wygląda jak skrzydlica. Zaś mi ten rekin pewnie tu wyżre robota. O, znowu meduzy, Boże, jakie to jest ładne. Jest rekin! Patrz ta Franca, jak tam pływa. Mega. Ruch tych, ruch tych, tego zielska jest po prostu mega. A widzicie, to jest opowieść zemsty, bo idziemy go zaorać za ten. Za tego y, robota jednego. Zobaczymy, co jest u góry? Pewnie, że zobaczymy.
Ty, no nie no, jak nic. Myślałem, że to jakiś bug, ale to jednak faktycznie są tam jakieś wyspy. I zmieniła się pora dnia. Widzicie, już tyle siedzimy i gramy w tą grę. W tę grę. Okay. Turbo płetwy. To są te złote płetwy Adama Małysza. Kurde, ten rekin to taki ale gibki, bo tak się mieści w takie ciasne te. O nie, skończyliśmy tu kolejny sektor. <laughs> Dziobak nice. <laughs> Dzięki za szczerość. <laughs> Ty, ale co to oznacza? To oznacza, że mam jeszcze tylko jeden ten do przejścia? Jedną świątynię? O Jezu, nie. Takim szotem można cię szantażować. No ale co? To nie będzie jakiejś takiej głębi absolutnej. Ja cały czas myślę, że będzie jakaś głębia, że to będą jakieś te dziwne rzeczy na zewnątrz. A czekajcie, bo teraz jest to. Pff, zrobiłem sobie screena drzwi pod wodą. <laughs> Wow. Gdzie jest rekino pies do medytacji, ponieważ muszę odstąpić od, od sprzętu na chwilę. A tutaj jest, patrzcie, konik morski, nie konik morski w przebraniu, to rekin jednak. Tam jest rekino pies. Tyle w ogóle, kurde, muszelek nie kolekcjonuję. Gdzie te muszelki były?
No ale ej. No gdzie jest ta duża ryba, która była tutaj? No nie, faktycznie się przełącza po każdej rybce w, w mgławicy, ale bez sensu. Dobra, moi drodzy, moment przerwy. Muszę odejść od ten, przerwa na ten, przerwa na troszkę yy, wody. E, zaraz wracam w takim razie, momento. Płyniemy dalej. Co? Co? Co się stało? Deszcz pada? Nie, nie słyszałem. Beata weszła mi do pokoju, mówi do mnie, nie wystrasz się, i wystraszyła mnie. <laughs> Dobra, płyniemy. O! Myślałem, że można złapać fisza, ale nie można. No, <laughs> zastanawiam się, co streamuję, że się nie krzyczę w nocy. Drewniany. Patrzcie, blacharnia musiał zrobić wam porządek. <laughs> O, uwaga, jakieś świątynie. Ej, ale zobaczcie, no w ogóle żeśmy nic nie znaleźli. Co to jest? I to teraz będą walenie? A ja w ogóle muszelek nie znajduję. Halo. Musimy tu zwolnić tempo prowadzenia tej gry. Musimy coś poszukać tutaj z tych znajdziek. Halo. A ja aktywowałem to przypadkiem. Tutaj niesie jakieś słońce i to słońce napełniali wodę, a tutaj był wybuch supernowej, która eksplodowała i oni pobierali tutaj supernową. Ja żartuję oczywiście. I rosły rasy koralowe. Rasy koralowe. Lasy koralowe, nie rasy.
A, widzicie, nie wiedziałem, to był zupełnie przypadek, że to nacisnąłem. Pięknie. I tu są oczy. Modlili się do tego, do Illuminati. Jesteśmy teraz w łaźniach. O, to jakieś roboty przyjechały, widzicie, to Katy Perry przyjechała na Dark Horse i zaorała cały świat. <clears throat> Dobra. Let's see, co dalej. Dobra, kolejne palenisko. Oho, i jest rekino pies. A to najpierw palenisko odpalimy. To jakieś tam rekiny będą teraz. Widzicie, świątynia rekinów. I tutaj mieli jakieś dary dla rekinów. I wszystko się działo pod, pod okiem rekinów. A tu jest rekino pies do odgarnięcia. Bieremy go. Medytujemy. Ło! Przeleciało mi tu coś. Co to jest? Nautilus. Patrzcie, jest mini kraken. O, jaka ryba zombie. To wyglądało jak skin do Call of Duty. Dobra. No mogłem sprawdzać i poszukać wcześniej, ja wiem, że mogłem, ale ja się takie, ja tu, wiesz, zachwycony jestem e, głębią oceanu i tak w sumie mógłbym sprawdzać i pływać, ale, ale chcę też jednocześnie zobaczyć więcej po prostu. I dlatego tak, e, no trudno, nie znalazłem wszystkich znajdziek, trudno. Znajdę sobie może je za drugim razem, albo specjalnie po to sobie potem popływam. Zawsze mi się podoba ta gra. <laughs> Ja wiem, że tu się nic nie dzieje i w sumie to może być zimna ryba dla większości, ale mi się bardzo podoba. Czasem też takie coś warto sobie włączyć. Dobra, wchodzimy. O, cześć do Shifu! Zastanawiałem się przez cały... Coś przemówiło do mnie chyba, Be- nie Beata. Yy, zastanawiałem się cały czas, gdzie byłeś. Brakowało mi ciebie. Nie wiedziałem, że ciebie nie było. Ach. O mój Boże.
<clears throat> I co? To wychodzi na to, że to już jest końcówka. No mówiłem, że krótkie. Czytałem, że mały, mały czas przejścia jest. <clears throat> Wydupiło grę. <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Zepsułem grę. <laughs> Zepsułem grę. O mój Boże, widzieliście pierwszy przypadek na świecie wy wydupcenia się gry na playu do pulpitu. <laughs> Eee. Jeszcze raz sprawdźmy. Gorzej jak nie było jakichś quick save'ów na przykład, trzeba zaczynać od początku, wtedy to jeszcze ze znajdźkami przejdę. Albo nie wiem, co się stało. Może trzeba będzie ściągać jeszcze raz. Chyba Nitek psuje to było. No, nie, nie dowiemy się, co się stało z rekinem. Ale jajo. A patrzcie, jest meditate. Co to jest meditate? A, i można sobie odpalać teraz każdego rekino psa, którego się stagowało, odblokowało w trakcie gry. No to my mamy teraz tego. To zostały nam jeszcze cztery, czyli w sumie, no jeszcze trochę tak wygląda to, że jest. Chociaż mogą być rozmieszczone blisko siebie. O, patrzcie, jaki loading szybki. Lovely. Dobra. O, cześć Kycu, dobry wieczór, hej, hej. Przejść popatrzeć, zrelaksować się, patrzeć na rybki w akwarium. Dobra, żeby się teraz nie wydupiło. Jak u Kyca na Eurotraku. Czy się teraz zepsuje? Czy damy radę? No weź, nie wieszaj się. Bo będzie mi smutno. O, jest. Mamy to.
No i przy tej całej mojej opieszałości to jest wręcz niemożliwe, że nie znajdujemy żadnych muszelek. Naprawdę. Przy całym moim tego, ky, kycu style rozgrywki, no to jest aż dziwne, że nie znajdujemy tych muszelek. Może one gdzieś są zagrzebane, może... <gasps> Patrzy tu! On patrzy tu. On mrugnął do mnie oczkiem, widzieliście to? Ale bania. Nic nie robię, to jest scenka. A może być scenka, w dupie to mam, niech będzie taka scenka, nie? Jezus, jadł ryby! O mój Boże! O mój, ale wszystkie... O, ale mają spusty! Ty widzisz... O, o, to... O, zja... O kurde, to jakiś kombat będzie teraz. Taka panoramka taka. Stare walenie. <gasps> Puściłem mu oczko. Skubany, jakie wielkie. <laughs> Pako. Oho. Co to?
Pieścidełko podwodne. Okej, okej, dobra, dobra, nie, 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 nie! Nekroskop w końcu się doczekał. Goblin Shark. Kurde, to co tu? Same te rekiny wypuszczamy. Dobry wieczór, Kucznik, hej, hej. To jest jakieś cmentarzysko rekinów. O kurde, ale mi tutaj pyknął. A, źle, tu nie trzeba skoczyć, tu trzeba go shurikenem. Okej, dobra, oj. Dał radę, jeszcze raz. dwadzieścia sześć setnych. Okej.